Siemanko, widzowie, z tej strony Janek. Dzisiaj grałem w obby, ale jesteś kotem. Kolejny dziwny obby. Coś by już się nie spodobało. Ale no, co mnie to interesuje? Czy Zuzi się podoba, czy nie? No właśnie, mnie to nie interesuje. Więc gramy w obby, ale jesteś kotem. No. Jak już patrzyłem, już zrobiłem spina tutaj, już mam. Jednego zrobiłem. I wylosowałem dwa razy y, ten skip stage. Więc może się przydać. I to jeszcze jak. Jakby mi się nie przydało, to jestem po prostu dobry w obby. Nieważne. Ile to masz stage? No trochę. Mi się na pewno przyda ten stage, choćby teraz. Co? Ej, udało się. Jakim cudem mi się to udało? Nie wiem, jakim cudem. Hopie, ale jesteś kotem, jest nawet git. Jeszcze nie sprawdzam komentarzy dawno. Posprawdzać teraz komentarze od was. Jeśli co nie było to jest. Poczekajcie chwilę. Ty. Pyk. Nie, co? Tyki. siedemdziesiąt siedem subskrypcji? dwanaście komentarzy? Zobacz komentarze. Kurde. Nie można wejść w komentarze. Czemu najwięcej od... Czemu odbiorcy pochodzą z Polski? Znaczy większość pochodzi z Polski. Większość jest kobietami. Większość ma od trzydziestu pięciu do czterdziestu czterech lat. Dlaczego? Dlaczego? Proszę ciebie. Proszę.
Dlaczego? On powinien być dumny teraz, czy nie? Skoro sam robi content dla chłopaków, to chyba nie. W sensie pewnie ma jednak sześć. Ale chyba nie powinien być z siebie dumny. A, dupa. No, szukamy ten kot. No, ale szybko. Miau, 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 miau. Miau. No wiem. Łatwe to było. Jest, jest, jest. Miau, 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 miau. Miau. Biegnij, biegnij, miau, miau, miau. Jest. Brawo, miał star. Nazwę cię Czesia. Ciekawe, czemu ci Czesia? Dobra, zobaczymy, poczytamy wasze komentarze. Co wy tam mi piszecie za głupoty? Yy... O Jezus. Chuj. Dziękuję. Współczuję, że no bo na tym na kompie się bardzo trudno gra, ale na telefonie się tak łatwo gra, więc współczuję ci, że nikt cię w ogóle tylko cztery masz lajki. Smutne to takie przykre jakby co jestem Oliwia, nie Jan, więc no bo ja mam telefon otwarty, więc oj, bardzo się lubię oglądać Merry Christmas. Pozdrawiam cię, Oliwia, jeśli to oglądasz. Pozdrawiam. Oliwia. Fajny film. Dziękuję, Xavox cztery. Mogę cię dodać do znajomych? Kiedy to było? Dwa dni temu. Jasne.
Aż serduszko jakaś. Nie wiedziałem, że komuś się to podoba w ogóle. O. Aha, jesteś fajny. Dziękuję, Jan właśnie. Ja żartuję. Jezus. Czy... Jakie jest moje naj... O, to jest tutaj jakieś... O, jest sześć komentarzy. A to jest Rainbow Friend. Jak wygląda w Robloxie, to tu mam... Są te włosy jak ty. Mam takie, takie same spodnie jak ty. Jezu, dobra, może kiedyś będzie odcinek z czytania waszych komentarzy. Jezus, co wy tam dodajecie? Ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja przeczytałem przed chwilą. Przeczytałem, że jest jakaś osoba, która mnie lubi oglądać. To jest w ogóle szok dla mnie. Oliwia. Myślałem, zakładałem kanał, to myślałem, że a, tak dla beki sobie założę kanał. <laughs> Nie miało takich planów, żeby ten kanał gdzieś ktoś tam lubił oglądać. Nie miałem <laughs> takich planów. Dziękuję bardzo, że wam się podoba po prostu. Jakim cudem w ogóle wam się podoba? Ja nie wiem sam. Znaczy ja z siostrą tak nagrywałem tak dla beki tylko. I to tyle z moich planów. To nagrywanie dla beki to jest takie nagrywanie czegoś po prostu tylko po to, żeby się czasami pośmiać z tego kiedyś. I tylko <laughs> dlatego chciałem nagrywać, żeby się potem pośmiać, a bo jaki ja debilem byłem. Haha. Jak ja nie potrafiłem grać w Robloxa wtedy. Jezus, co ja wtedy robiłem? <laughs> Tylko takie coś robiłem. To jest granie dla beki. Znaczy nagrywanie.
Dla beki, żeby się po prostu... O Jezus Maria, pośmiać. I to... To były moje plany, <laughs> żeby pośmiać się po prostu z samego siebie. Czasami. Czasami zrobić coś głupiego, czyli to, co potrafię najlepiej. I tyle. Nie miałem w planach większej widowni jakiejś tam. A teraz mam siedemdziesiąt siedem subskrypcji. No jakby... Ja chyba muszę przestać zrobić coś dla beki. Bo wtedy mi się to udaje najlepiej. Jak robię coś dla beki. Kur... Ej, wezmę sobie nagram odcinek dla beki. Na pewno chcesz to robić? Tak, po co? Po co ci to tego nie robić? Dobra, to ile ten twój odcinek ma wyświetleń? Ten dla beki. A wiesz co? pięćset tysięcy. Kurwa. No jak? No już tak blisko. Ja już mówiłem, że ja wyplanowałem jeszcze Fall Guysa i Fortnite'a. Nie. Ale jeśli to Roblox wam się podoba, to piszcie w komentarzach, jeśli wam się bardzo podoba. To będzie więcej Robloxa, oczywiście będzie. Bo od tego nigdy nie odejdę. Roblox jest akurat bardzo fajny. Ha, łatwiutko. Gramy dalej. Nie wiedziałem, że to większość kobiet jest. Siedzi i ogląda więcej kobiet po trzydziestce piątej. Chyba że to są no jakieś... <laughs> Próbuję sobie to wytłumaczyć, dobra. Nie wiem, jak to, to sobie wytłumaczyć. Yy, ma dziecko. Bo pewno mama ma dziecko. To dziecko po prostu nie ma swojego telefonu, ale mama mu daje telefon i on nie ogląda i pewnie dlatego... Nie wiem, próbuję to sobie jakoś wytłumaczyć.
No chyba tak jest, bardzo. Tak mi się wydaje. Bo z innego wytłumaczenia nie mam. Chyba że wy macie, to napiszcie w komentarzach, co wy robicie. Chyba że kradniecie no mój telefon. Tylko po to, żeby mnie oglądać. Oglądać ogólnie YouTube'a. Napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie więcej <clears throat> odcinków sobie, ale jesteś kotem. Żeby nie było dobre. Napiszcie, czy mnie subskrybujecie, bo to ważne. We are the champions. O Jezus. No, ogólnie statystyki wyglądają bardzo dobrze. Nie wiedziałem, że to tak będzie wyglądać akurat. Tylko boję się, że sześćdziesiąt procent mojej widowni to są trzydzieści pięć czterdzieści cztery lata. Tak się najbardziej boję. I większość to jest kobiety. No i region Polski. O kurde. Dobra. Zobaczmy wyświetlenie. Chciałbym zobaczyć te dwanaście komentarzy. Dobra. Nie jest to ważne. Teraz przynajmniej na razie. Chyba... I nie wiem, czy da się nagrywać ten ekran ogólnie. Sam ekran, yy, nie gry. Pomarańczowy. Błagam, żeby nie było niebieskiego. Jest. Najlepszy. No nie, jak tutaj będzie niebieski. Nie, dobra. Czyli czerwony. Kurde. Co się stało? Myszka mi nie działa. No nie działa. Normalnie mi myszka nie działa. Dobra, trudno, gramy tak. Tak jest lepiej chyba, według mnie. Znaczy, będę grać na shift locku. Bo to mi nie zawadza. Kurde. Może teraz się uda? Nie uda się. Co jest? Mój kot idzie tyłem.
No. Najbardziej smooth jest ta gra. Bardzo smooth. Dobra, nieważne. Zielony, zielony. Czy to ma znaczenie, czy na czerwony wejdę? Co się właśnie stało? Czy ja właśnie z... Dobra. Ja pier... Dobra. Kurde. Czy kiedyś będzie odcinek, gdzie będę se po prostu miał telefon o, blisko laptopa, gdzie będę mógł czytać od razu wasze komentarze. Jak gram, tak, to i wtedy to może być odcinek z czytam wasze komentarze po prostu. Znaczy na razie dwanaście komentarzy. To dosyć mało, ale a ważne nie jest. Tych komentarzy jest. Co jest? Aha, dobra, nieważne. Nieważne. Moja widownia. Czasami są mądrzejsi niż Zuzia. Czasami tacy głupi jak ja. Aha! O kurde, ej, to będzie trudno dosyć. Nie, blisko byłem. Już skakałem. Skacz! Jesteś! Kocie, ty jesteś po prostu najlepszy. Lecisz, kocie, lecisz. Biegnij, kocie, biegnij. Ile sił w nogach. O ja. Kurde, już myślałem, że się da. Mm. O! O!
Co tu się stało? Co ja zrobiłem? Chłopie, coś ty zrobił. Jakoś inaczej tutaj shift lock działa. Biegnij, kocie, biegnij, jesteś. Brawo, kotku, brawo. Dawaj, kotek, dawaj. Jesteś, kocie, brawo, kocie, brawo. Whip. Tu, tu, ru, ru, tu, tu, ru, ru. Ru, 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 ru. Zielony zawsze jest dobry. Serio? Nie gadaj. Skąd to wiedziałem? Co jest? Opętany ten kot. Biegnij, kocie, biegnij. Brawo, kotek. Miał strach. Tu, tu, ru, ru, ru. Jestem dalej. dwadzieścia jeden minut już ten odcinek już trwa. dwadzieścia jeden minut. Ja jestem pięćdziesiąt siedem procent. Może jutro też będzie odcinek z tej gry. Nie wiem, ale ja teraz... O, jest! Udało mi się! Uuu, a więc ja kończę ten odcinek. Jeśli chcecie, żeby napisać, że wytrwaliście, to zapraszam chętnie jeszcze do łapkowania i do subskrypcji z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.